Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie jeszcze w takim jednym odcinku na temat mojego y, Peugeota SpeedFight cztery Mad Grey, edycja limitowana dwa tysiące dwadzieścia, ogólnie w serii, która już się też już dawno, dawno skończyła, ale postanowiłem, że jeszcze nagram taki odcinek, oczywiście spontaniczny, bo tego nie miałem w planach. Chciałbym wam pokazać, jak ściągam z moich felg y, tą białą taśmę. Pod tą białą y, taśmą y, znajduje się taka niebieska wstawka z jednej i z drugiej strony. To samo się tyczy przedniej felgi, jak widzicie, więc zapraszam do oglądania. Ja w tym momencie robię cięcie, bo chcę nim sobie wyjechać na podwórko. No i dobra, jestem na polu, więc myślę, że można zaczynać. Ok, już jedną mamy za sobą. Jak widzicie, tak to się prezentuje. Idę na pozostałe felgi, znaczy część felg. Powiem wam, że całkiem spoko to schodzi. Cyk, kolejna felga. Tak to się prezentuje. Tylko tu wiadomo, wam błotnik ta zasłania, więc nie widzicie całego. Ale to nic. No to lecimy. Tylna felga. Jezu, jak to przyjemnie odchodzi. Aż fajnie się to robi, bez kitu. O, tutaj mamy jakiś opór lekki. O, proszę bardzo. No i została nam ostatnia strona. Ja sobie jeszcze wywalę to tutaj. I ostatnia felga. Cyk, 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 cyk. Bęk, mamy to. Więc tak się on prezentuje teraz z nowymi wstawkami niebieskimi. A z mojej strony to już chyba tyle. Nagrałem taki właśnie króciutki filmik, żeby wam pokazać, jak on się prezentuje z tymi wstawkami. Nie wiem, mogę zbliżenie zrobić? Mogę. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale spójrzcie sobie takie niebieskie wstawki na felgach. Tak się on właśnie prezentuje. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnych filmikach, jakie będą z vloga motocyklowego. Trzymajcie się, pa pa.